Powiedziałem, to już drugie spotkanie i druga narada tego rodzaju. I po tym spotkaniu, do którego przygotowywaliśmy się z pewną obawą, no bo pierwsze spotkanie zazwyczaj wychodzi, bo to coś nowego, trzeba się spotkać, poznać, porozmawiać. To zawsze przy tej drugiej organizacji spotkania pojawiają się pytania, czy jest taka wola, czy są takie potrzeby. Dzisiaj ja przynajmniej nie mam wątpliwości, że to dobry pomysł. I cieszę się, że znalazłem zrozumienie wśród druhów prezesów powiatowych, bo przecież to dzięki nim udaje się takie spotkania organizować. To też zawsze taki moment, kiedy możemy podsumować to, co wspólnie udało się zrobić w minionym roku. Mam na myśli zarówno zakupy, które powiększają przecież stan posiadania i zwiększają bezpieczeństwo, ale też pozwalają druhom strażakom na to, żeby na nowoczesnym sprzęcie ratować ludzkie mienie czy życie. To w końcu podsumowanie różnych akcji. Trudno tutaj w tym miejscu nie wspomnieć o zdarzeniu w Jankowie Przygodzkim, przecież w południowej Wielkopolsce. To również ponad 160 druhów ochotników z narażeniem własnego życia i zdrowia pracowało w akcji w Jankowie Przygodzkim. Przecież nie musieli, ale wiedzą, że to jest misja, że to jest służba, że trzeba w tych momentach trudnych, kiedy inni potrzebują naszej pomocy, że trzeba pomagać. To przecież nie bez powodu strażacy są tą grupą społeczną, którą darzymy największym zaufaniem, którą obywatele darzą największym zaufaniem. Myślę, że to jest bardzo ważne. Jako wiceprezes Zarządu Oddziału Wojewódzkiego z tego terenu wybrany dzięki Wam chciałbym za tą całoroczną służbę, trudną, odpowiedzialną, niebezpieczną, w tym momencie wszystkim Wam bardzo serdecznie podziękować.
Drodzy druhny, druhowie, przedstawiciele władz i wszyscy zebrani. Tyle dzisiaj już tutaj usłyszeliście o tym, czym jest służba, czym jest bycie strażakiem, że warto inwestować w nowe sprzęty, piękne sprzęty, ale warto też podkreślić to, czym jest postawa także strażaka.
To miejsce, które już wcześniej Pan wskazał jako miejsce Caritas, a więc miłość, która jest służbą, przekłada się na to zawołanie, które myślę każdy strażak pamięta i realizuje, które wypisane jest na sztandarach. Bogu na chwałę, bliźniemu na ratunek. I ta jedność jest bardzo potrzebna, aby w człowieku był Boży Duch, który otwiera się na bliźniego.
Mam jakiś szczególny sentyment do Przedborowa, który zawsze był nazywany tutaj przez moich rodziców Wandą, tak? No bo takie było nadleśnictwo. Nie wiem, skąd to piękne imię się temu nadleśnictwu przydało, ale to miejsce i ten dąb na Wandzie no był dla mojej rodziny zawsze takim miejscem trochę magicznym. No a teraz ksiądz dyrektor tutaj jeszcze ubogacił to miejsce takim pięknym obiektem i wszystko, co się wokół niego dzieje, jest w sposób szczególny, jakoś tak aranżuje to życie publiczne i również duchowe, religijne wokół tego miejsca. Więc myślę, że Przedborów i my jako sąsiedzi Przedborowa żeśmy bardzo na tym zyskali.
Tutaj dzieją się bardzo ważne i dobre rzeczy. Tutaj się po prostu przyciąga młodzież, tutaj młodzież przyjeżdża, wypoczywa, w tym również młodzież niepełnosprawna. To jest wręcz misja Caritasu realizowana tutaj na miejscu właśnie w Przedborowie. Sam osobiście miałem okazję tutaj bywać.